Cześć i witaj! W dzisiejszym filmie wyjaśnimy, jak zrozumieć, że kobiety są tobą zainteresowane. W świecie związków czasami trudno jest zrozumieć, czy druga osoba naprawdę jest tobą zainteresowana. Istnieje jednak kilka niezawodnych znaków, które poprowadzą cię w tym zakresie. Jeśli prawidłowo zinterpretujesz te znaki, możesz łatwo zauważyć zainteresowanie kobiet tobą, a tym samym nawiązać zdrowsze i bardziej znaczące relacje. Wiele osób ignoruje znaczenie wzajemnej uwagi w związkach. Jednak wiedza o tym, czy druga osoba jest tobą zainteresowana, czy nie, ma ogromne znaczenie dla przyszłości waszego związku. W tym filmie pokażemy Ci 8 niezawodnych znaków, które pozwolą Ci stwierdzić, kiedy kobiety są zainteresowane. Poznanie tych znaków pomoże Ci podjąć bardziej świadome i pewne kroki w swoich związkach. Zostań z nami do końca filmu, aby nie przegapić tych cennych informacji. Pamiętaj, że nawet samo spojrzenie lub niewielki ruch może Ci wiele powiedzieć. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, nie zapomnij o subskrypcji. W ten sposób możesz otrzymywać powiadomienia o kolejnych treściach na temat relacji i rozwoju osobistego. Czy jesteś gotowy, aby wyruszyć w tę interesującą podróż? Jeśli jesteś gotowy, zaczynajmy. Wzajemna troska w związkach stanowi podstawę trwałej więzi. Dlaczego więc tak ważne jest zrozumienie zainteresowania kobiety tobą? Po pierwsze, pozwala to odkryć zgodność i przyszły potencjał z drugą osobą. Zrozumienie prawdziwego zainteresowania wzmacnia nie tylko związek, ale także osobistą pewność siebie i poczucie własnej wartości. Umiejętność dokładnego zinterpretowania uwagi okazywanej przez kobiety daje ci ogromną przewagę zarówno emocjonalną, jak i społeczną. W tym filmie pokażemy Ci, jak prawidłowo odczytywać oznaki zainteresowania kobiet. Dostrzeganie subtelności w zachowaniu naprawdę zainteresowanej kobiety pomoże Ci zbudować zdrowszy związek. Oszczędzasz w ten sposób czas i zwiększasz szanse na nawiązanie głębszych i bardziej znaczących relacji. Dokładne postrzeganie wzajemnego zainteresowania jest kluczem do stworzenia zdrowej dynamiki w relacjach. Jak zatem zachowuje się naprawdę zainteresowana osoba? Odpowiedzi na to pytanie wyjaśnimy krok po kroku w tym filmie. Jesteś gotowy? Wspólnie odkryjemy te sekrety w naszym filmie. Pierwszy kontakt wzrokowy i mowa ciała. Kontakt wzrokowy i mowa ciała kobiet to jedne z najbardziej oczywistych wskaźników ich zainteresowania tobą. W wielu kulturach kontakt wzrokowy jest uważany za oznakę życzliwości i otwartości. Jeśli kobieta nawiązuje z tobą częsty i długotrwały kontakt wzrokowy, jest to zwykle znak, że chce się z tobą komunikować i nawiązywać kontakt. Jest to szczególnie istotne, jeśli patrzy na ciebie, gdy mówisz i pomimo innych czynników rozpraszających jego uwagę.
Nie należy ignorować sygnałów przekazywanych w mowie ciała. Jeśli kobieta pochyla się w twoją stronę, odwraca w tę samą stronę lub często cię dotyka, oznacza to pragnienie fizycznej intymności. Język ciała to sposób, w jaki daną osoba wyraża swoje emocje za pomocą komunikacji niewerbalnej. Na przykład, jeśli kobieta kieruje stopy w twoją stronę, zwykle oznacza to, że przyciągasz uwagę i zainteresowanie tej osoby. Obserwacja takich zachowań pozwala trafnie zinterpretować zainteresowanie kobiet tobą. Jednak rozważ każdy sygnał w kontekście, ponieważ niektórzy ludzie mogą w naturalny sposób być bardziej przyjaźni lub przyjacielscy. Obserwując harmonię między kontaktem wzrokowym a mową ciała, możesz dokładniej zrozumieć prawdziwe zainteresowanie kobiety tobą. Drugie, styl rozmowy i zainteresowanie. Styl konwersacji i zainteresowanie kobiety są silnymi wskaźnikami jej emocjonalnego zaangażowania w ciebie. Kobieta, która okazuje zainteresowanie, uważnie cię słucha podczas rozmów i okazuje zainteresowanie tym, co mówisz. Może się to zdarzyć poprzez częsty kontakt wzrokowy, kiwanie głową lub reakcję emocjonalną na to, co mówisz. Jeśli kobieta nie może się doczekać, aby podzielić się swoimi przemyśleniami podczas rozmowy i aktywnie w niej uczestniczy, to znak, że zależy jej na tobie i twoich pomysłach. Dodatkowo pytania, które zadają ci kobiety, mogą wskazywać na ich pragnienie głębszej relacji z tobą. Próbują poznać ważne szczegóły twojego życia, zadając odpowiednie i przemyślane pytania. Ten rodzaj interakcji oznacza coś więcej niż tylko codzienną uprzejmość, to próba nawiązania z tobą prawdziwego kontaktu i lepszego poznania cię. Jej styl konwersacji i zainteresowanie są wskaźnikami tego, jak poważnie kobieta cię traktuje i chce popchnąć twój związek do przodu. Ten rodzaj interakcji odzwierciedla jakość i głębokość komunikacji kobiety z tobą. Kolejnym znakiem jest poszukiwanie bliskości fizycznej i kontaktu, co jest kolejnym ważnym wskaźnikiem zainteresowania kobiety tobą. Biorąc pod uwagę te znaki, możliwe będzie zrozumienie siły emocjonalnego związku kobiety z tobą. Trzecia, bliskość fizyczna i kontakt. Bliskość fizyczna i kontakt to jedne z najbardziej namacalnych oznak zainteresowania kobiety. Jeśli kobieta często zbliża się fizycznie do ciebie lub szuka wymówki, żeby cię delikatnie dotknąć, zwykle oznacza to, że chce spędzić z tobą więcej czasu i nawiązać fizyczną więź. Ten rodzaj kontaktu fizycznego zwykle ma miejsce podświadomie i odzwierciedla poziom komfortu i zainteresowania drugą osobą. Dotknięcia te zwykle mają miejsce podczas uścisku dłoni, przekazania czegoś lub delikatnego dotknięcia ramienia podczas rozmowy. Może też mieć tendencję do trzymania się bliżej ciebie, gdy jest w grupie. Takie zachowanie można zinterpretować jako chęć podzielenia się z tobą swoją przestrzenią osobistą, co jest oznaką, że cię lubi i chce nawiązać z tobą bardziej intymną relację. Oprócz kontaktu fizycznego ważna jest także ilość i jakość czasu, jaki kobieta spędza z tobą. Jeśli poświęca wyjątkowy czas i stwarza okazję do spędzenia czasu sam, jest to znak, że bardzo mu na tobie zależy i stawia cię na pierwszym miejscu.
Bliskość fizyczna i dotyk wyraźnie świadczą o pragnieniu kobiety zacieśnienia więzi z tobą i nawiązania bliskości emocjonalnej. Czwarty, uśmiech i śmiech. Uśmiech i śmiech kobiety są ważnymi oznakami tego, jak bardzo podobają jej się interakcje z tobą. Jeśli kobieta podczas rozmowy z tobą często się uśmiecha i śmieje radośnie, to znak, że naprawdę uważa czas spędzony z tobą za przyjemny. Uśmiech jest na ogół wyrazem pozytywnych emocji i jest wskaźnikiem chwil, w których daną osoba czuje się komfortowo i szczęśliwa. Uśmiech i śmiech mogą być również postrzegane jako reakcja kobiety na twoje poczucie humoru. Jeśli śmieje się z twoich żartów i pozytywnie reaguje na twój humor, pokazuje, że jest z tobą w zgodzie emocjonalnie i uważa, że twoje towarzystwo jest przyjemne. Dodatkowo ten rodzaj humorystycznej interakcji pomaga w wygodniejszym i bardziej naturalnym rozwoju relacji, ponieważ humor jest jednym z najskuteczniejszych sposobów burzenia murów między ludźmi. Uśmiech i śmiech kobiety odzwierciedlają przyjemność i komfort, jaki czerpie z interakcji z tobą. Znaki te tworzą wzajemne poczucie przyciągania i komfortu oraz pozwalają na bliższy i głębszy rozwój relacji. Kolejnym sygnałem jest chęć spędzania wspólnego czasu i skłonność do planowania, co jest kolejnym ważnym wskaźnikiem zainteresowania kobiety twoją osobą. Piąte, oferty i plany spotkań. Kiedy kobieta aktywnie planuje spędzić z tobą czas i proponuje randki, jest to pewny znak, że jest tobą zainteresowana. Takie zachowanie pokazuje nie tylko, że chce cię lepiej poznać, ale także, że chce spędzić z tobą więcej czasu. Zainteresowana kobieta zasugeruje zajęcia, które możecie wspólnie wykonywać, stworzy okazję do odkrywania wspólnych zainteresowań i włączy was w tworzenie planów na przyszłość. Takie oferty zazwyczaj można uzyskać drogą bezpośrednią lub pośrednią. Na przykład zasugerowanie wizyty w kawiarni lub na wystawie na weekend lub rozmowa o filmie do wspólnego obejrzenia. Jeśli kobieta zaprasza cię na tego typu wydarzenia, to znak, że ceni sobie spędzanie z tobą czasu osobistego i chce przenieść te relacje na poważniejszy poziom. Poza tym, gdy kobieta zaczyna z tobą snuć plany na przyszłość, jest to znak, że rozważa długotrwały związek i zamierza nawiązać z tobą poważny związek. Skłonność do planowania przyczynia się do zdrowego i ciągłego postępu w związku, ponieważ wspiera wzajemne zainteresowanie i zaangażowanie. Szóste, zaangażowanie w mediach społecznościowych. Media społecznościowe odgrywają dziś ważną rolę w związkach i są potężnym narzędziem pozwalającym zrozumieć zainteresowanie kobiety tobą. Kobieta, która okaże zainteresowanie, będzie aktywnie śledzić cię w mediach społecznościowych, lajkować i komentować twoje posty. To pokazuje, że jest tobą zainteresowany i chce pozostać z tobą w kontakcie. Ponadto częstotliwość i treść wiadomości są ważnymi czynnikami odzwierciedlającymi poziom zainteresowania. Jeśli kobieta często kontaktuje się z tobą w internecie i szybko odpowiada na twoje wiadomości, oznacza to, że ceni komunikację z tobą. Interakcje w mediach społecznościowych dostarczają cennych wskazówek na temat rozwoju relacji.
Na przykład zachowanie takie jak wysyłanie ci prywatnych wiadomości w specjalne dni lub szczególnie polubienie twoich zdjęć pokazuje, że ona myśli o tobie i jest otwarty na nawiązanie z tobą bardziej osobistej relacji. Interakcje w mediach społecznościowych można uznać za odzwierciedlenie emocjonalnego zaangażowania we współczesne relacje i jest ona ważna jako silny wskaźnik wzajemnego zainteresowania. Siódme. Przedstawianie cię innym. Pragnienie kobiety, aby przedstawić cię swoim przyjaciołom i rodzinie, jest wyraźnym sygnałem, że rozważa poważny związek z tobą i postrzega cię jako ważną część swojego życia. Tego typu zachowanie pokazuje powagę związku i jego zamiar budowania z tobą długoterminowej przyszłości. Kobiety zazwyczaj przedstawiają swojemu najbliższemu kręgowi tylko te osoby, które uważają za ważne i wyjątkowe. Jeśli kobieta podejmie kroki, aby wprowadzić cię do swojego kręgu znajomych, jest to mocny znak, że chce umocnić swoją więź z tobą i przenieść relacje na bardziej formalny poziom. Tego typu przedstawienia społeczne odzwierciedlają wartość, jaką kobieta przywiązuje do swojej relacji z tobą i jej pragnienie zaakceptowania cię jako części swojego życia. Ponadto takie zachowanie jest ważnym krokiem pod względem zdrowia relacji i wzajemnego zaangażowania. Kiedy kobiety podejmują taki krok, pokazuje to, że poważnie podchodzą do związku i widzą z tobą przyszłość. Można to uznać za wyraz wzajemnego zaufania i zaangażowania w relacji. Ósme. Okazywanie szczególnego zainteresowania i troski. Kiedy kobieta okazuje ci szczególną uwagę i troskę, jest to pewny znak, że interesuje się tobą na głębszym poziomie, a nie tylko jako przyjacielem. Może to objawiać się zwracaniem szczególnej uwagi na swoje hobby, zainteresowania i potrzeby. Na przykład zachowania takie jak zapamiętywanie ważnych dat na twój temat, próba dowiedzenia się, co lubisz lub staranie się, aby cię uszczęśliwić, pokazują, że próbuje nawiązać z tobą szczególną więź. Ten rodzaj uwagi i troski pokazuje, że zainteresowanie kobiety tobą nie jest tylko powierzchowne, wręcz przeciwnie, pokazuje, że dąży do nawiązania z tobą poważnej i znaczącej relacji. Kobiety są na ogół bardziej wyrozumiałe i wspierają ludzi, którzy ich pociągają. Jeśli kobieta jest przy tobie w trudnych chwilach, wspiera cię i postanawia dzielić z tobą swoje szczęśliwe chwile, jest to wyraźny sygnał, że bardzo jej na tobie zależy i cię ceni. Okazanie szczególnej uwagi przyczynia się do wzmocnienia więzi emocjonalnej w związku. Ten rodzaj troski i uwagi pokazuje, że związek nie jest tylko fizyczny i powierzchowny, pokazuje także, że opiera się na głębi emocjonalnej i wzajemnym zrozumieniu. Kiedy kobiety zachowują się w ten sposób, oznacza to, że postrzegają cię nie tylko jako partnera, ale także przyjaciela i powiernika. Temat, który dzisiaj poruszamy, 8 pewnych oznak, że kobiety są zainteresowane, ma pomóc ci lepiej zrozumieć znaczenie wzajemnej opieki i więzi w związkach. Te znaki mogą pomóc ci lepiej zinterpretować zainteresowanie kobiet twoją osobą i bardziej świadomie zarządzać swoimi związkami.
Pamiętaj, że każdy związek jest wyjątkowy i każdy z tych znaków należy oceniać w różnych sytuacjach i kontekstach. Jeśli to, co wyjaśniliśmy w tym filmie, było dla Ciebie przydatne i chcesz przenieść swoje relacje na wyższy poziom, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Subskrybując możesz mieć stały dostęp do takich treści. Dodatkowo możesz zostać członkiem, klikając przycisk Dołącz, aby uzyskać więcej specjalnej zawartości i dodatkowych korzyści. Członkostwo oferuje wiele przywilejów, takich jak ekskluzywne filmy, możliwości wcześniejszego dostępu i specjalne interakcje. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o związkach i poprawić swoje osobiste doświadczenia, możesz skorzystać z naszych specjalnych treści, które zawierają bardziej szczegółowe informacje na te tematy. Treści te, które przygotowaliśmy specjalnie dla naszych członków, mają na celu pomóc Ci lepiej zrozumieć dynamikę relacji i wesprzeć Twój rozwój osobisty. Nie zapomnij również zapoznać się z artykułem pod tym filmem. W artykule omówiono bardziej szczegółowo tematy, o których wspominaliśmy w filmie, oraz przedstawiono dodatkowe zasoby. Bardzo cenne jest dla nas wysłuchanie Twoich przemyśleń i doświadczeń w sekcji komentarzy. Podziel się z nami, jaki wpływ mają te znaki na Twoje życie i które znaki są dla Ciebie najważniejsze. Czekamy na Twoje uwagi, aby odkryć siłę wzajemnego zainteresowania w relacjach i stworzyć dialog na ten temat. Wreszcie, obserwując i interpretując te znaki w swoich relacjach, możesz przyczynić się do wzmocnienia wzajemnego zainteresowania i zaangażowania. Każdy znak oferuje cenne informacje, które pomogą Ci zrozumieć głębię i zdrowie Twojego związku. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu i do zobaczenia w następnym filmie. Bądźcie zdrowi.